To już oficjalne. To już trzecie podejście do starcia Jake Paul vs Tommy Fury. Ma odbyć się w lutym. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów. YouTube Jake Paul i zawodowy pięściarz Tommy Fury zmierzą się ze sobą już 25 lutego na gali bokserskiej, która odbędzie się w Arabii Saudyjskiej. Jake Paul vs Tommy Fury dojdzie do skutku. Pierwotnie starcie to miało odbyć się w grudniu 2021 roku. Kiedy kibice już szykowali się na to starcie, Tommy Fury ogłosił, że złapał infekcję bakteryjną w klatce piersiowej i złamał żebro, co uniemożliwiło mu pojedynek. Drugi raz pojedynek ten miał odbyć się w sierpniu 2022 roku. Wówczas Fury wycofał się z pojedynku z powodu kłopotów z przedostaniem się na teren Stanów Zjednoczonych. Organizatorzy jednak nie zamierzają zrezygnować z tej walki. Trzecie podejście do głośnego pojedynku zaplanowano właśnie na 25 lutego. Który zawodnik wg was okaże się lepszy? Przypominamy, że obaj są niepokonani w zawodowych startach. Jake Paul wygrał 6, a Tommy Fury 8 walk. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów.